Ja uważam, że to jest kluczowy aspekt dla każdego marketingowca, bo od tego tak naprawdę zaczyna się nasze każde działanie. Cokolwiek robimy, powinno być zgodne ze strategią i to jest taki basic, basic.
Musi być przede wszystkim kompleksowa, musi być dobrze przygotowana, a osoby, które ją tworzą, muszą być świadome tego, co będą robić w najbliższym czasie, muszą świetnie znać rynek.
To jest zestaw pewnych insightów, zasad, które powodują, że komunikacja jest spójna, trwała, no i przyniesie konkretne efekty.
Mówił dzisiaj Łukasz Wołek, szef Abanany. Insight jest bardzo ważny, tak? To jest, to jest bardzo ważne w tworzeniu komunikatu marketingowego, ale in, również insight musi być osadzony i wynikać ze strategii biznesowej firmy.
Szukam inspiracji. Firma zastanawia się nad zmianą strategii komunikacji, więc uznałam, że może być to dobry początek do pracy nad tym.
Tego typu inicjatywy zawsze się przydają, chociażby do wymiany doświadczeń, do tego, żeby złapać jakąś nową perspektywę, dowiedzieć się chociaż jednej, chociażby, chociażby jednej nowej rzeczy. To jest jakby nasz rozwój i my musimy się rozwijać, tak rozwija się rynek.
Kluczem do y, znalezienia najważniejszych wartości takich spotkań y, są relacje międzyludzkie.
Inspiracją do tego, żeby przekładać to o krok dalej, żebyśmy my, rozumiejąc, jak funkcjonuje, e, funkcjonuje na co dzień każdy z nas, możemy to też przekładać na już bezpośredni biznes.
Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawie przypomnieć sobie, może nie odkrywcze rzeczy, ale e, e, zobaczyć e, realne przykłady, które są przedstawiane przez ludzi, które, którzy tutaj się, się spotkali, żeby porozmawiać o dobrych przykładach, złych przykładach z życia wziętych.
I siłą przede wszystkim są case'y, gdzie bardzo fajnie można sobie <laughs> właśnie zobaczyć, co robić, a czego nie robić, w których momentach właśnie gdzieś mijamy się z naszym odbiorcą.
Mogąc się spotkać na właśnie między innymi takich spotkaniach jak Internet A S A P, wymieniamy się tym, co ktoś zobaczył, bo akurat zobaczył coś innego, zobaczył coś ciekawszego, co nas ominęło.